Hej wszystkim, z tej strony trener Kuba, a dzisiaj przygotowaliśmy dla Was szybki filmik z porad do stania na przedramionach. Gotowi? Na początek pokażę Wam, jak wygląda poprawnie wykonany element. Zaczynamy od postawienia dłoni na ziemi ugiętych. Patrzymy się do przodu, a następnie wybijamy się do góry. Żeby sobie ułatwić ten element, możemy zacząć od wybijania się na przedramionach do góry. Ćwiczenie przypomina kulę do goliska. Ten element możemy również wykonać w pozycji kucznej, z nogami ugiętymi. Pamiętamy tylko o tym, żeby nie przelecieć do przodu, czyli nie uginać za mocno nóg. Ćwiczenia, które przed chwilą pokazałem, są dosyć podstawowymi ćwiczeniami, które możemy wykonywać po dziesięć razy, po dwadzieścia razy, próbować, próbować, aż w końcu uda nam się stanąć na przedramionach, czyli kładziemy ręce, patrzymy w przód, wybijamy się raz za razem, coraz mocniej, aż w końcu staniemy na przedramionach. Jeśli się boicie wykonywać tego ćwiczenia, możecie również użyć do tego poduszki, czyli stawiamy sobie poduszkę z tyłu, przed poduszką ustawiamy przedramiona, jakbyśmy spadali do przodu, nic się nie dzieje. Jak widzieliście, stanie na przedramionach jest dosyć prostym elementem, także wystarczy, że będziecie to tylko powtarzać, aż w końcu się nauczycie. Pamiętajcie o tym, że jesteśmy tutaj dla Was, także piszcie w komentarzach, jak chcielibyście się nauczyć jakiegoś elementu, a postaramy się dla Was go, go nagrać. Pamiętajcie o lajkach, subach i dziękuję bardzo za dzisiaj. Do roboty!